Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Lukas, a to jest kolejny odcinek z gry Fall Guys. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Już oczywiście, jak widzicie, załączyłem ładowanie populacji, żeby tutaj zbędnie nie przedłużać. No i zobaczymy, jak w tym odcinku nam się powiedzie. Tak, jak to mówią, skilla nie kupisz, ale w tej grze skill nie wiem, czy jest taki ważny. Według mnie tutaj liczy się szczęście. Jeżeli macie szczęście, no to się wam powiedzie. Jeżeli wam tego szczęścia braknie, to nawet skill wam nie pomoże. Dobra, moi kochani, czekamy, zobaczymy, jaka mapka nam się wylosuje. No i cóż, zobaczymy. Jest pierwsza mapka, oczywiście, jak widzicie, mapka dobrze znana, już graliśmy w nią. No i cóż, czekamy, zobaczymy. Dobra, zobaczmy, w której linii będziemy startować, czy też w pierwszej, czy może w ostatniej. Oj, tu nas nie ma, tu nas nie ma, jesteśmy chyba w linii trzeciej. Chyba w linii trzeciej jesteśmy, zobaczmy. Tak, dokładnie, linia trzecia to my. No i cóż. Ja dalej nie wiem, czy tutaj zawsze się dwa środkowe... Nie no, patrzcie, jaki cheater. Widzieliście cheatera? Ja cię kręcę, ale cheater. Patrzcie, jak poszedł. Zaraz będzie jeden zakwalifikowany, pewnie to będzie on. Ale tutaj, no tak, to było niestety cheater. Dobra, próbujemy dalej, zobaczmy. Tutaj wam się nie otworzy, a więc sayonara. Tutaj mamy kolejne dwa środkowe. Jest szansa, żebyśmy tutaj się dostali. Elegancko. Poszło. Dobra, dobra. Ciśniemy. I czy nam się uda? Zobaczmy. Wow, teraz wszyscy tutaj poszli. Chwila niepewności. Wszyscy tutaj startują. Lecą, lecą punkciki. Tak, jesteśmy, moi kochani. W rundzie drugiej jest kwalifikacja. Udało się. Ale tak tutaj wam powiem, rzutem na taśmę, żeśmy dostali się do tej drugiej rundy. Mamy tutaj jakieś kolejne odblokowane osiągnięcia, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem tylko, dlaczego jedna osoba odpadła, czy reszta osób po prostu się wyłączyło i... A, pewnie reszta osób się wyłączyło w czasie tego i system już ich nie widzi, dlatego też tylko jedna osoba odpadła. No dobra, mamy rundę drugą. Niestety ta mapka naprawdę nie jest dla nas szczęśliwa, to od razu powiem. Jak dobrze pamiętacie, w ostatnim odcinku, jak graliśmy na tej mapce, to spadliśmy tam z tych wysuwanych prostokątów, tak to możemy powiedzieć. No i niestety doznaliśmy eliminacji. O, kolejny cheater poszedł. Nie, to jest po prostu masakra z tymi cheaterami. Dobra, wiem jedno, że na pewno tutaj nie wolno spaść. I też nie warto się śpieszyć, bo w sumie nie ma po co się śpieszyć.
O Jezus, dobra. Teraz. Dobra, dobra, jest elegancko. Teraz te piłeczki tutaj nam... No, dobra, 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 lećmy, lećmy. Czekajcie, w tą stronę pójdę. No i teraz po prostu to jest punkt kulminacyjny. Albo się dostaniemy, albo nie. Jak będzie znowu eliminacja, to chyba się załamie. No nie, teraz eliminacji nie ma. Jezu, ale mnie tutaj sponiewierali, wam powiem szczerze. Czekajcie, no jak to przejść? No przecież to się musi jakoś dać po ludzku przejść. Jest, udało się, dobra. Lecimy dalej. Nie, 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 tak mi nie rób. Nie! No i znowu eliminacja, tego nie rozumiem dlaczego. Jeżeli spadnie się... Ciężko mi powiedzieć. Jeżeli spadnie się po prostu z tego... Nie wiem dlaczego jest eliminacja, by trzeba było... A, bo tutaj jest teren zalewany wodą. A, widzicie, to właśnie o to chodziło. Dobra. Dobra, bo tutaj jest teren zalewany wodą. Jeżeli teren się zaleje, no to niestety doznajemy eliminacji. Tak to wygląda. A, no to już wszystko wiem, dobra. Bo właśnie dziwiło mnie to strasznie, dlaczego po prostu teraz spadłem, tak i eliminacji nie doznałem, nie dostałem, a przedtem jak spadłem, to właśnie wyeliminowano mnie. No dobra, to już wszystko wiemy. Tutaj niestety trzeba się śpieszyć, ponieważ mapka jest zalewana. I tak to właśnie wygląda. Moi kochani, ja tutaj sobie troszkę zmieniłem ustawienia nagrywania od ostatniego odcinka, bo zauważyłem, że nie wiem dlaczego, ale występują drobne lagi podczas filmu. Ja tych lag u siebie nie widzę, ale niestety po wyrenderowaniu filmu i wrzuceniu go na YouTube'a zauważyłem, że występują drobne tutaj lagi, dlatego też zmieniłem troszkę jakość nagrywania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja sobie to oczywiście potem przetestuję i spróbuję dobrać najbardziej optymalne ustawienia, żeby oczywiście jakość była odpowiednia, a żeby też moim zdaniem po prostu nie lagowało, tak, bo miałem takie wrażenie właśnie, że lagi tutaj występowały. Dobra, troszkę żeśmy sobie tutaj pogadali, ale mamy mapkę kolejną. Mapka dosyć, dosyć fajna, tak? Już graliśmy kiedyś na tej mapce, ale nie pamiętam, czy była dla nas szczęśliwa, czy też nie. No dobra, jest linia trzecia znowu, zaczynamy, poszli wszyscy. No oczywiście tak, jak zwykle nas tutaj sponiewierali nas. No nie, no dlaczego tak? Nie chciałem, żeby tak gra mnie tutaj sponiewierała. Ta gra mnie tutaj strasznie troluje, zauważyłem. No nie, no jeszcze na złe kółko wskoczyłem. Dobra, widzę, że na pewno się już nie dostaniemy, no nie ma szans. Chyba że jakiegoś farta będziemy wielkiego mieli.
Dobra, tu się schowam na razie. Cyk. Idziemy dalej, idziemy, idziemy. Czy nam się uda tutaj? Oj, dobra, udało się. Na razie jeszcze nikt... Nie doznał kwalifikacji, ale my mamy chyba ostatnie miejsce teraz, z tego co widzę. No niestety tak to wygląda. Jeszcze żeśmy spadli, no tak, no super, po prostu bajka. No niestety tutaj kwalifikacji nie będzie, to już wiem na 100%. Jak to ja mówię? No niestety w tej grze nie mieliśmy szczęścia. Tak, jeszcze mnie tutaj piłeczka tenisowa sponiewierała oczywiście, no bo jak żeby inaczej. No, wiedziałem, dobra, nie ma eliminacji. Wychodzimy z tego szybko. Aj, za późno. No to nie, dobra, teraz można wyjść. Wychodzimy. No i co, moi kochani, losujemy szybciutko kolejną gierkę. Na tej grze też trzeba być bardzo skupionym, zauważyłem. Nie można tutaj się na chwilkę po prostu rozstroić, tak? No bo jak się troszkę rozstroicie, zamyślicie, rozmarzycie, no to niestety, ale jest po meczu. Dobra, czekamy, czekamy, zobaczymy. I tego właśnie cały czas nie rozumiem, tak? Jeżeli 57 graczy tak szybko się oczekuje, powiedzmy sobie w lobby, no to dlaczego tych 5 albo tych 3 tak długo się po prostu tutaj dołącza? Dobra, mapka się wylosowała, czy dobra, czy zła, nie wiem, zobaczymy. Generalnie już tą planszę przechodziłem, tak, na pewno mi się udawało. Zobaczymy, mamy pierwsze miejsce, teraz tylko pytanie, czy mi się zamknie, czy mi się otworzy. Przeszkoda oczywiście, dobra, zamkła się, ale ja poczekam sobie, bo ona zaraz się otworzy. Tak, oczywiście, sponiewierali mnie, no bo jak żeby inaczej. Dobra, teraz tu mi się otworzy. Dobra, troszkę mnie sponiewierało, ale to nic. Czekajcie, teraz to się powinno otworzyć. Aj, nie otwarło się. Dobra, otwarło się, ale trochę za późno. No i tak, tutaj był kluczowy moment chyba tej mapki. Zobaczmy. Dobra, dobra, lecimy. Teraz tutaj boczkiem sobie przebiegnę. Chyba się uda. Ajaj, no nie, no dlaczego tak? Oj, no i to był ten moment, w którym niestety, ale się nie dostaniemy przez takie głupie coś. O, żeż w życiu. Oż ty w życiu. Ale czemu ja nie mogę, ja nie rozumiem tego, jak oni to przechodzą, patrzcie. Czekajcie, jeszcze jest szansa, ale ja tego po prostu nie rozumiem, czemu?
Ja nie wiem, jak ja tam mam wskoczyć, naprawdę. Zostały nam dwa miejsca, jest szansa, w sumie nawet jedno miejsce nam zostało. No ale nie wiem, jak tam wskoczyć, nie mam pojęcia. Dobra, są ostatnie dwa chyba. A, dobra, to trzeba z rozpędu, okej. Teraz patrzcie, mamy to. Moi kochani, rzutem na taśmę żeśmy się dostali. Ten nie wiem, na co czeka, a chyba w sumie... Ej, ziomek, na co ty czekasz? Halo? Biegnij na metę. A. On to specjalnie robi, patrzcie, niby tutaj sobie czeka, nie? A mógłby ktoś go tak prześcignąć, ale bym się śmiał po prostu. Jakby go ktoś tak prześcignął. No nie, no tak nie. Tu właśnie trzeba dobrze wycelować, jeżeli się rozpędzicie. Czyli w sumie tak jak na skoczni narciarskiej. O, teraz patrzcie, cyk. O! <laughs> I koleś się nie dostał, ale łoś, no nie wiem czemu tak zrobił. Nie mam naprawdę pojęcia. Czekał, czekał, zwlekał. Przedłużał tą grę, szczerze powiedziawszy. No i efekt widzicie jaki jest. Odpadł. Dobra, my w każdym bądź razie mamy kwalifikację. Przechodzimy sobie do rundy następnej. No i zobaczymy, co nam tutaj się wylosuje. A, to ze śmigłami. Dobra, wiem co to jest. Początek jest dosyć fajny, ale końcówka naprawdę jest... Cyk, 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 tutaj trzeba sobie przeskakać. No i najgorzej jest, żeby znowu wskoczyć do tego śmigła. To jest po prostu troszkę skomplikowane. No ale zobaczymy. Czekajcie, tu gdzieś się chyba skakało, z tego co pamiętam, żeby tutaj od razu się nie zabić. Dobra, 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 poszło. Poszło elegancko. No nawet nie jest najgorzej, wam powiem. Tutaj są dwa, dobra, tu mnie tutaj popchamy sobie to. Dobra, idziemy tędy. Dobra, no shift. No trzymam shifta, dlaczego on nie chce się złapać? Dobra, złapał się. Idź, idź, idź. Szybciutko, szybciutko, hopie. Dobra, mamy to. Jesteśmy. No i co teraz? Zobaczymy, jak tam. Dobra, udało się przejść. Jest całkiem dobrze, tylko teraz wszystko zależy od szczęścia, tak? Czy się nam uda, czy też nie. Dobra, udało się. Ja idę w prawo, bo środkiem, powiem wam szczerze, nigdy mi nie wyszło dobrze. Żeby mnie tutaj nie wyrzuciło. Dobra, mamy to. Jest elegancko. Ja tutaj wiem, że tutaj troszkę tutaj dziwne miny stroję. Nie, nie, proszę cię, nie, nie. Dobra, dobra.
Jest, udało się. Dobra, moi kochani, chyba będzie kwalifikacja. Ależ było ciężko, ależ były emocje. Mamy to, elegancko poszło. Wow, powiem wam, trochę się spociłem. Nie no, gierka jak najbardziej, moi kochani, jest wciągająca. Kto nie grał jeszcze, niech naprawdę sobie kupi i zagra, bo jest wciągająca. Są emocje i trzyma w napięciu do samego końca, jak widzicie. Okej, mamy rundę trzecią, 30 osób się zakwalifikowało. No i czekamy na wybór kolejnej mapy. Zobaczmy, co tym razem nam się tutaj wylosuje. Obstawiam, że będzie jakaś drużynówka. A jednak nie. A jednak nie. Czy ja... Nie, tej mapki nie kojarzę. A nie, jest jakaś drużynówka, tylko nie wiem, co tu trzeba zrobić. Chociaż nie, to nie jest drużynówka. Dobra, sorry. Nie znam się, gram w to pierwszy raz. W sensie, że w tą mapę. Tylko nie wiem, co ja to mam zrobić. Halo. Co tu trzeba zrobić? Grab tail, ale o co tu chodzi? Dobra, zgrabowałem tutaj kogoś, nie wiem, o co chodzi. O co chodzi z tym grabowaniem? Nie mam pojęcia. Tylko ten grab jest kurde na shifcie. Ja się po prostu boję, że tutaj mnie zaraz coś się stanie. Chyba że to trzeba po prostu uważać, żeby mnie nie zgrabowali może. O, dlatego może tak. Dobra, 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 hopie. Nie mam kompletnie pojęcia, o co tu chodzi. Dam tak sobie powiedzmy na oślep. Zostało 40 sekund. No dobra, jak? O, dobra, chyba się udało. Kogoś tam zgrabowałem. Keep your tail. A ktoś teraz mnie zgrabował. Dobra, jest kolejny zgrabowany. Naprawdę, nie wiem, o co tu biega. Ale oj, mnie tu znowu zgrabowali, żebym tylko czasem jakiejś tutaj eliminacji nie dostał. Mamy 13 sekund. Mam nadzieję, że to sobie tutaj po prostu wezmę i wytrzymam jakoś. <clears throat> Powinienem dać radę, ale czy dam radę, to nie wiem. Dobra, jest kwalifikacja. Kompletnie nie wiem, o co w tym chodziło. Pisało, żeby grabować, no to grabowałem, no i jakoś się udało. Jakoś żeśmy sobie tutaj przetrwali. Ale nie mam pojęcia, na jakiej podstawie ktoś tutaj mógł odpaść. A niestety parę osób odpadło.
No i co, mamy rundę czwartą? Dobrze kojarzę? Czy runda trzecia? Chyba runda czwarta teraz jest. O ile dobrze kojarzę. Zobaczmy, co się nam tutaj wylosuje. Jest mapka. Czyżby to była ta zapa... Nie, to nie. Pierwszy raz to na oczy widzę. No i pewnie się spada jakoś, tylko nie wiem jak i co trzeba zrobić, żeby nie spaść. No dobra. Jezus, ale żem poleciał. Nie no, masakra. Dobra, będę jako drugi wyeliminowany niestety. Ale mnie ta gra strollowała, ja cię kręcę. Dobra, dwóch się wyeliminowało, to ja jestem jako trzeci wyeliminowany. W sumie jako czwarty, o Jezus, dobra, wiem, o co chodzi. Trzeba niestety się utrzymać na tych kafelkach i trzeba szybko biegać, żeby po prostu z nich nie spaść. Ja to oczywiście dostałem, Boże, kolejnego skilla sobie tutaj po prostu <clears throat> zdobyłem, tak? Wiem, o co w tej mapce chodzi. No i w sumie będę wiedział na przyszłość. Moi kochani, ja oczywiście Wam dziękuję za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie, aby dać łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje mój kanał. Napiszcie jakiś miły komentarz. Ewentualnie możecie również dać znać, jaką serię na moim kanale byście widzieli i co chcielibyście, żebym tutaj dla Was po prostu nagrał. Ja Wam oczywiście dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!